Warto zwrócić uwagę, że tej Biblii na okładce widzimy, tutaj na obwolucie, towarzyszy specjalne błogosławieństwo Jana Pawła II, które brzmi: z serca błogosławię rodzinom, które wspólnie czytają Słowo Boże. Bardzo ważna jest data udzielenia tego błogosławieństwa. To jest 19 marca 2005 roku, czyli jak doskonale pamiętamy, na kilkanaście dni przed śmiercią, w tym okresie umierania, można powiedzieć, Jana Pawła II. To jest jeden z jego ostatnich takich publicznych, można powiedzieć, gestów, właśnie specjalnie skoncentrowany i na Biblii, i na rodzinie.
To, czym była Biblia w życiu papieża, w życiu kardynała Wojtyły, to oczywiście lepiej nie za wiele mówić, ponieważ można wpaść w slogany. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że jako młody student i potem młody ksiądz w latach 60. i 70. miałem okazję obserwować, w jaki sposób on korzystał z Biblii wtedy, kiedy przepowiadał, kiedy głosił homilię, a zwłaszcza kiedy w różnych okresach roku liturgicznego zbierał nas kleryków, czasem potem młodych księży, na adorację Najświętszego Sakramentu, Wielki Czwartek, czasem na Drogę Krzyżową, Wielki Piątek, którą sam prowadził. I wiem doskonale, do dziś to pamiętam, jak źródłem tych medytacji i tych refleksji, które przeprowadzał, bardzo poważnym, pierwszym i zasadniczym była Biblia, także Biblia potem w życiu jako papieża. W jego dokumentach to widać, w jego przemówieniach to widać. Ja miałem okazję także, będąc czasem u papieża w Rzymie na trzecim piętrze, widzieć czy zerknąć na egzemplarz, spracowany egzemplarz Pisma Świętego, którym się posługiwał. I w związku z tym to wszystko, co przy audiencjach środowych, w homiliach, podczas pielgrzymek mówił
To rodzaj teologii biblijnej. A dobra teologia biblijna odznacza się przede wszystkim dużą znajomością wielu tekstów biblijnych, a jeszcze bardziej umiejętnością, powiedziałbym wręcz sztuką ich kojarzenia. To właśnie w tych kojarzeniach przejawia się oryginalność i poniekąd szczególny talent teologa biblijnego. Otóż te dwie cechy ta teologia biblijna w komentarzach Jana Pawła II wyraźnie posiada. Sam byłem pod wrażeniem ilości tekstów, którymi Ojciec Święty operował. Niesamowita ilość tekstów i ich znajomość. No a jeszcze bardziej, jak wspomniałem, tą umiejętnością ich kojarzenia. Nie tylko gdy chodzi o obydwa testamenty, bo nie zawsze się może o tym dostatecznie mówi, ale Ojciec Święty bardzo nam dopomógł wykorzystać lepiej Stary Testament w naszej posłudze duszpasterskiej.